W drugiej połowie myślę, że od początku zagraliśmy bardzo dobrze. Myślę, że zepchnęliśmy e, przeciwnika do obrony. Graliśmy cierpliwie, częściej zmienialiśmy ciężar gry i, i, i e, czuć było, że, że lada moment uda nam się jakąś klarowną sytuację stworzyć. E, I tak też się stało. Michał Żyro, e, pierwsza bramka w lidze, bardzo ważna, dająca nam prowadzenie. Druga bramka Rafała Wolskiego wprowadzonego na boisko. Dwie bramki młodych zawodników, to bardzo nas cieszy, to tym bardziej zwycięstwo bardziej smakuje. Eee, I cieszę się, że potrafiliśmy już spokojnie kontrolować przebieg wydarzeń na boisku, że znowu zagraliśmy bez straconej bramki, ale trzeba oddać, że Widzew miał doskonałą sytuację w pierwszej połowie i jak Duszan Kuciak to obronił, to tylko on wie. Nie wiem, on chyba jakiś magnes ma, że te piłki wszystkie przyciąga, bo naprawdę to była, myślę, że, że interwencja, którą można pokazywać w każdej telewizji na świecie.
Jak pan zmienił Legię po, po tych porażkach z Podbeskidziem i Polonią Warszawa? Drużyna nie traci gola w piątym kolejnym meczu, wygrywa do zera, jest z jednym meczem zaległym wiceliderem Ekstraklasy. Co się stało z tą drużyną, że, no, że gra tak dobrze?
Ja uważam, że my dobrze gramy od początku sezonu. My mieliśmy po prostu trudny moment. To był mecz, który zlekceważyliśmy z Podbeskidziem. Sroga, sroga kara na nas spadła. Później y, porażka w P S V i, i, i ta bardzo słaba druga połowa z Polonią, gdzie zwyczajnie nam trochę sił zabrakło i porażka kolejna. To był jeden tydzień, który po prostu no, był słaby w naszym wykonaniu. Natomiast ja nie miałem żadnej wątpliwości, że drużyna jest dobrze przygotowana, że drużyna będzie dobrze grała i, i wierzę w to, że, że my do piętnastego grudnia będziemy dobrze wyglądali, bo, bo tak planowaliśmy i okres przygotowawczy, i dalej ten, ten proces treningowy, żeby, żebyśmy fizycznie dobrze wyglądali, żebyśmy po prostu coraz lepiej tą piłką operowali. Mam nadzieję, że taka gra jak w Bukareszcie to jest, znaczy mam nadzieję, jestem pewien, że po prostu to jest to, do czego dążymy. Tak chcemy po prostu regularnie w każdym meczu grać.
Powie pan o swojej drużynie, że to jest już klasowy zespół, który potrafi pokonać i teoretycznie lepszych od siebie i drużyny, które no, przyjeżdżają, tak jak dzisiaj widzę, bronić się na Łazienkowskiej.
Powiem, że jesteśmy drużyną coraz lepszą, coraz bardziej dojrzałą i coraz bardziej czującą swoją siłę. Także powoli stajemy się naprawdę drużyną silną. Natomiast zdajemy sobie sprawę, że to nie jest jeszcze ten efekt, który nas interesuje. Jeszcze mamy trochę rezerw, które chcemy wykorzystać.